Gość Radia Jard.
Z nami Krzysztof Tyszka, młodszy specjalista z referatu profilaktyki i komunikacji społecznej Białostockiej Straży Miejskiej. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa, dzień dobry.
Właściwie codziennie informujecie Państwo na swoim profilu na Platformie X o tym, ile zgłoszeń zrealizowaliście. Zwykle kilkadziesiąt, chociaż zdarza się więcej. W jakich sprawach najczęściej interweniujecie?
Szczególnie w okresie letnim są to kwestie dotyczące zakłócania ciszy nocnej. To niestety zdarza się w okolicach centrum, przy ulicy Legionowej, tam gdzie znajdują się kluby. No to też jest nieuniknione. W końcu żyjemy w dosyć dużym mieście. Mieście też, patrząc na to wszystko, szczególnie w piątkowo czy sobotnie wieczory, mieście rozrywkowym. Stąd tych zgłoszeń jest dosyć dużo. Ale standardowo też przeważają zgłoszenia drogowe, czyli ktoś gdzieś źle zaparkował, jest telefon, my interweniujemy oczywiście.
I to są zgłoszenia bezpośrednio do Was, czy przekierowane od innych służb?
To są zgłoszenia bezpośrednio do nas, kierowane na numer alarmowy dziewięć osiem sześć, ale także poprzez aplikację Białystok. Wcześniej ta aplikacja nazywała się inaczej, od pewnego czasu nazywa się właśnie Białystok po prostu. Jest bardzo intuicyjna, bardzo prosta. Mieszkańcy instalują tę aplikację na telefon za pośrednictwem tego urządzenia. Mogą zrobić zdjęcie, mogą opisać sytuację, podać ulicę. Takie zgłoszenie trafia do naszego dyżurnego i wtedy dysponowany jest patrol właśnie do tej sytuacji. Ale dostajemy też maile od mieszkańców z informacją o różnych nieprawidłowościach.
Jeśli chcemy się z Wami skontaktować, to czy sto dwanaście, czy dziewięć osiem sześć?
dziewięć osiem sześć zdecydowanie to jest jedyny numer telefonu do Straży Miejskiej w Białymstoku. Z tego względu, że pod numer sto dwanaście skontaktują się Państwo z, ze służbami innymi, to znaczy z policją, ze Strażą Pożarną albo z pogotowiem.
Ruszył patrol wakacyjny Straży Miejskiej. Co to oznacza? Co będziecie robić w ramach tego patrolu?
Proszę Państwa, podejmujemy szereg przedsięwzięć mających na celu bezpieczny wypoczynek w sezonie letnim, bo słowo kluczowe, od którego w zasadzie powinniśmy wyjść, to właśnie bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo przede wszystkim w ramach bezpiecznych wakacji, nieco wcześniej niż na początku wakacji, bo już w kwietniu, akcją, która nazywa się W drodze do bezpieczeństwa. To akcja, która polegała na uświadamianiu i uczeniu młodych mieszkańców Białegostoku, a dokładnie czwartoklasistów z naszych białostockich szkół podstawowych. My skupialiśmy się na takich trzech głównych obszarach, a mianowicie bezpieczeństwo w ruchu drogowym, bezpieczeństwo ekologiczne oraz nauka udzielania pierwszej pomocy. Dlaczego rozpoczęliśmy w kwietniu, a nie na przykład w czerwcu, czy chociażby w maju? Ano dlatego, proszę Państwa, że zrealizowaliśmy w ramach tej akcji W drodze do bezpieczeństwa trzydzieści siedem spotkań w dziesięciu placówkach szkolnych, a udział w tych zajęciach wzięło blisko dziewięciuset uczniów. To jest olbrzymia liczba, mnóstwo młodych ludzi.
Przeszkolonych, nauczonych, wyedukowanych, tak bym powiedział, z zakresu bezpieczeństwa. Nie bylibyśmy w stanie w krótszym okresie tego po prostu przeprowadzić. Stąd ta kwietniowa data, ale właśnie ta akcja w drodze do bezpieczeństwa niejako rozpoczęła cykl tych innych akcji, które właśnie składają się na ten letni, wakacyjny nasz plan działania pod tytułem Bezpieczne wakacje. No i skoro jesteśmy przy tych bezpiecznych wakacjach, to chciałbym Państwu także przekazać, że Straż Miejska kontroluje szczególnie, to są wzmożone kontrole miejsca przebywania dzieci i młodzieży, czyli na przykład parki, place zabaw, boiska, skwery, różne miejsca, gdzie młodzież się gromadzi.
Mhm.
Rozpoczęliśmy, muszę Państwu też powiedzieć, wzmożone kontrole punktów sprzedaży alkoholu. To znaczy nie chciałbym, żeby to zabrzmiało, że my tylko w okresie letnim to robimy. My przez cały rok kontrolujemy punkty, gdzie alkohol jest sprzedawany. Natomiast w...
Alkohol nie dla nieletnich?
Tak, tak nazywa się ta akcja, alkohol nie dla nieletnich. Natomiast w okresie wakacyjnym te kontrole zostały wzmożone. Do tej pory a kontroli przeprowadzono już kilkadziesiąt, nieprawidłowości nie było, co bardzo cieszy. Sprzedawcy też są tego świadomi, że za sprzedanie alkoholu nieletnim no, grozi surowa kara, bo jest to nie wykroczenie, a przestępstwo. My także realizujemy zajęcia profilaktyczno-edukacyjne w miejscach letniego wypoczynku dzieci i młodzieży, czyli na półkoloniach, w dyżurujących przedszkolach i szkołach. Celem tych spotkań jest edukacja z zakresu kształtowania właściwych postaw wobec występujących zagrożeń, a także kierowanie do młodzieży działań informacyjno-edukacyjnych z zakresu odpowiedzialności prawnej nieletnich.
W takim razie czym się najczęściej interesują, o co pytają?
Teraz temat, powiedziałbym kolokwialnie, na topie, czy ja, będąc osobą nieletnią, mogę kupić napój energetyczny <laughs> albo papierosa elektronicznego. No to są te tematy, z którymi my się spotykamy. No, odpowiedź jest oczywista, jasna. No nie, szanowni młodzi, nie możecie tego kupować. Chciałbym jeszcze Państwu powiedzieć, że w ramach współpracy Straży Miejskiej z Komendą Miejską Policji w Białymstoku my utworzyliśmy, co zresztą pan redaktor na samym początku powiedział, patrol wakacyjny. Jego głównym zadaniem jest podejmowanie działań prewencyjnych na rzecz zapewnienia bezpieczeństwa najmłodszych oraz zapobieganie patologiom i demoralizacji wśród dzieci i młodzieży. No i chciałbym tu podkreślić jedno słowo, ale bardzo też istotne, jak istotne było to bezpieczeństwo, o którym powiedzieliśmy. To tutaj w wypadku patrolu wakacyjnego takim słowem kluczowym jest prewencja. My nie chcemy, żeby osoby mundurowe kojarzyły się młodym ludziom z karami, z mandatami, z jakimiś wnioskami do sądu, bo to nie o to chodzi. Ta prewencja właśnie polega na tym, żeby wyjść naprzeciwko młodym ludziom i pokazać, że osoba mundurowa to nie jest osoba, która z pałką i z kajdankami straszy podchodząc do tego człowieka, tylko to jest osoba, która przede wszystkim jej działanie, jej służba Jest po to, aby nieść pomoc, aby pomagać. No i stąd też te wszelkie nasze spotkania z młodzieżą, kiedy uczulamy, kiedy mówimy, co robić, czy czego nie robić, na przykład w przypadku wakacji, wypoczynku nad wodą, bo też spotykamy się z wieloma nieodpowiedzialnymi zachowaniami nad wodą, od chociażby skakanie, skakanie do wody z pomostów, z jakichś skarp, co, co jest szalenie nieodpowiedzialne, ale także niebezpieczne. Chciałbym jeszcze dodać jedną rzecz, ale też szalenie istotną. Może trochę też pochwalić się w związku z tym bezpieczeństwem, o którym rozmawiamy. Pierwsze miejsce w Polsce i czwarte miejsce w Europie. To jest ranking, w którym Białystok się uplasował, proszę Państwa. W rankingu miast w kategorii bezpieczeństwo, opublikowanego kilka miesięcy temu przez Unię Europejską. Jesteśmy bardzo dumni, my jako służby. Cieszy nas to niezmiernie i wierzę też, że Straż Miejska chociaż w, jakiś, w jakimś stopniu dołożyła tę cegiełkę, aby ten ranking pokazywał właśnie to, że nasze miasto jest tak bezpieczne, że ludzie tutaj czują się bezpieczni. Aż osiemdziesiąt sześć procent mieszkańców ocenia Białystok jako bezpieczną przestrzeń, bezpieczne miejsce do spacerowania po zmroku. No niesamowicie cieszy.
Bardzo dziękuję za rozmowę i te słowa. Młodszy specjalista z referatu profilaktyki i komunikacji społecznej Białostockiej Straży Miejskiej Krzysztof Tyszka był z nami.
Bardzo dziękuję.
Gość Radia Jard.